To było prawdziwe wydarzenie artystyczne, jednak inne jak wszystkie. Koncert Gwiazd Rocka zapełnił w nocy ze środy na czwartek widownię świnoujskiego amfiteatru. Zagrali i zaśpiewali muzycy sławnych zespołów The Animals, Bee Gees, Smokie The Wings. Ludzie przyszli nie tylko, by słuchać wielkich przebojów lat siedemdziesiątych, ale przede wszystkim po to, by wesprzeć materialnie i duchowo rodziny ofiar alpejskiej tragedii polskich pielgrzymów. Wykonawcy postanowili przeznaczyć na ten właśnie cel dochód z koncertu. Wystąpili na scenie otoczonej światłami pamięci. Największy znicz tuż przed koncertem zapalił prezydent Janusz Żmurkiewicz.
Dziękuję Państwu, że przybyliście do amfiteatru w dniu dzisiejszym, o tej godzinie, bo Wasza obecność tutaj, w amfiteatrze dzisiaj, to wyraz solidarności z tymi, których tak bardzo doświadczył los. To wyraz solidarności z dwudziestoma sześcioma ofiarami wypadku, tragicznego wypadku we Francji. To wyraz solidarności z ich najbliższymi, rodzinami. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję, że jesteście tu wszyscy razem, bo wszystkim nam jest dzisiaj bardzo smutno. Uprzejmie Państwa proszę o powstanie i uczczenie ofiar minutą ciszy. Dziękuję bardzo.
Po północy muzycy nie szczędzili własnych gardeł, podobnie zresztą jak widzowie. Mimo późnej pory do amfiteatru przyszło ponad osiemset osób. Dochód ze sprzedaży biletów wyniósł ponad dwadzieścia tysięcy złotych. To, co działo się przez dwie godziny, było wyrazem szczerej radości. Radości z tego, że możemy pomóc.
I'll meet you at midnight under the moonlight. I'll meet you at midnight. Oh, but your brother is we will never meet. Summer evening on the Champs-Elysees, a secret rendezvous they planned for days. He recalled the night they met was warm with laughter, and Jean-Claude was left to face another day. Meet you at midnight under the moonlight. I'll meet you at midnight. I'll meet you at midnight under the moonlight. I'll meet you at midnight. Oh, but